Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w ostatnim filmie w 2025 roku i jak widzicie, będzie to podsumowanie ostatnich 12 miesięcy. Opowiem Wam, jak było, co się zmieniło, czy udało mi się dowieść, czy mi się nie udało. Mam zeszyt z moimi celami, postanowieniami, założeniami na ten rok i dzisiaj będzie takie ostateczne rozliczenie. Przed chwilą siedziałam przy tych podpunktach, sprawdzałam, analizowałam, było mnóstwo refleksji. Też będą zmiany, opowiem Wam o nich w filmie z postanowieniami, z celami na 2026 rok, który pojawi się już niebawem. Ale tak patrzę w ten podgląd i nie wiem, czy te kolory są całkiem ok, wiecie, bo wydaje mi się, że jestem taka szara, ale dzisiaj jest strasznie pochmurny dzień. Mam tutaj, <laughs> teraz spojrzałam prosto w światło, mam oświetlenie dodatkowe, ale w sumie dopiero na laptopie zobaczę, jak to wygląda. Niemniej zapraszam Was na podsumowanie 2025 roku. Zróbcie sobie kawkę, herbatkę, weźcie swoje zeszyty do ręki, może macie takie listy, zapraszam Was serdecznie. Zróbmy to razem, podpunktów było aż 70 i mogę Wam już zespoilować, że udało mi się chyba odhaczyć z tego 34, tak mi się wydaje. Tak, 34, bo ostatnie miesiące były naprawdę intensywne. <laughs> Sami mogliście zobaczyć, nawet z YouTube'a znikłam na chwilę, bo nie dawałam rady wszystkiego ogarnąć, ale ta przerwa była potrzebna i bardzo dobrze, że ją zrobiłam, bo mogłam się skupić na innych rzeczach. Seria kawiarniana również na kanale była, stąd też taka moja dzisiaj brązowa, kawowa koszula, aby uczcić ten rok i ja zawsze na każdy rok sobie ustawiam jakieś słowo i aż uśmiechnęłam się sama do siebie, jak zobaczyłam, jakie to było słowo na 2025 rok, bo oczywiście zapomniałam <laughs> w ostatnich miesiącach. Jeszcze robiłam półroczne podsumowanie w lipcu, to wtedy wiedziałam, ale potem jak już zaczęła się ta reszta roku, to nie było czasu na nic i słowo na 2025 to było słowo zmiana i ta zmiana się dokonała. Sporo się podziało, mogliście być nawet tego świadkami. Ja się cieszę z tego roku, uważam, że to był rok trudny, pełen wyzwań, ale również rok spełniania marzeń, testowania siebie, wychodzenia ze strefy swojego komfortu, sprawdzania siebie w nowych rolach, czy to mi się spodoba, czy mi się nie spodoba, czy chcę w to iść i na ten moment chcę iść w to bardzo. I ja jak zwykle robię sobie jeszcze podpunkty, różne takie dziedziny, w których zaznaczam jeszcze inne podpunkty, jeśli chodzi o takie planowanie całego roku. I mamy tutaj zdrowie i samopoczucie, pieniądze, otoczenie i rzeczy materialne, praca i pasja, samorozwój, rodzina i relacje i doświadczenia. I tak powoli sobie każdy podpunkt omówimy, opowiem Wam, o co chodziło mi, mam nadzieję, że będę wiedziała, o co mi chodziło na początku roku i jak to się ma w tym momencie. Więc moi drodzy, zróbcie sobie kawkę, herbatkę. Zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że ten film Was zainspiruje może do tego, żeby również usiąść ze swoją kartką i sobie ten rok 2025 podsumować, bo myślę, że warto. Myślę, że warto sobie przemyśleć, jak ten rok wyglądał, co chcielibyśmy zmienić ewentualnie w kolejnym roku, a może nic nie chcielibyśmy zmieniać, może jest idealnie i chcemy, aby tak dalej było. Ja uwielbiam ten moment w roku, kiedy mogę sobie usiąść, zobaczyć, mimo że nie zawsze może jestem zadowolona z tego, co było, ale wiem, że kolejne 12 miesięcy to są takie kartki do zapisania, one są puste i można sporo w tym czasie zrobić, tak jak widać było na moim kanale, naprawdę można dużo zdziałać, mimo że się pracuje, mimo że ma się inne obowiązki, to cały czas gdzieś te marzenia można spełniać. I zaczynamy sobie, moi drodzy, zdrowie i samopoczucie. Jeśli chodzi o tę dziedzinę, to ją najbardziej zaniedbałam, chociaż i tak i nie, dlatego że najważniejszą rzecz udało mi się zrobić, czyli moją operację. Pierwszy raz byłam w szpitalu, pierwszy raz zostałam na noc, pierwszy raz miałam znieczulenie ogólne, położyli mnie konkretnie, ale wszystko się udało, więc ja jestem za to mega, mega wdzięczna. I też zrobiłam sobie z takich najważniejszych rzeczy, zrobiłam sobie przegląd całoroczny, wiecie, badanie krwi, cała ta wycieczka po lekarzach, udało mi się wszystkich odwiedzić, skonsultować, więc najważniejsze zrobiłam. Też była higienizacja jamy ustnej 2 razy w roku, bo ja noszę retainer, więc trzeba o to dbać. A czego mi się nie udało zrobić, no to nie przerobiłam sobie kursu Glow Up, który kupiłam i chyba wydałam pieniądze niepotrzebnie. Nie nauczyłam się układać swoich włosów, moje włosy są traktowane jedynie prostownicą, ale może w tym roku, kto wie, 2026 stoi otworem, więc może tutaj troszeczkę poszaleję, bo ostatnio oglądam w ogóle, będzie kilka off-topiców, słuchajcie. Oglądam Emily in Paris i ona właśnie ma mniej więcej tej długości włosy w tym sezonie i tak pięknie to wygląda, ona takie fryzury ma robione, że aż mam ochotę pokombinować ze swoimi włosami, chociaż takiego ulizanego fryzury raczej sobie nie zrobię, ale wiecie, gdzieś tam te włosy są pokręcone, mają więcej objętości i to jest naprawdę ciekawe. I z tej długości, którą teraz mam, to jest moja ulubiona długość włosów, uda się coś ukręcić. Zrobię sobie kurację retinolem, tego też nie zrobiłam, mam jedną buteleczkę, może jeszcze w styczniu, w lutym po to sięgnę.
Zobaczymy, ale co mi się udało zrobić, no to pracowałam nad pielęgnowaniem tego uczucia wdzięczności za to, co jest, co mam, co się dzieje i z tego się cieszę. Tego już nie wpisywałam na 2026 rok, bo uważam, że mam to tak rozwinięte, że nie muszę sobie o tym przypominać. Wrócę do regularnej porannej jogi, były zrywy, niestety te treningi, aktywność fizyczna, spacery to bardzo u mnie kuleje, zdrowe odżywianie bardzo u mnie kuleje i na tym będziemy się skupiać w 2026, słuchajcie. Też nie wybieliłam zębów, ale byłam na higienizacji kilka razy, więc to jest jakiś początek. Mój projekt zdrowia, operację to odhaczyłam. Zakochuję się w porankach. Poranki to też moja pięta achillesowa, bo z jednej strony ja bardzo lubię chodzić spać późno, ale lubię też, nie lubię wcześniej wstawać. Lubię to uczucie, kiedy wcześniej wstanę i kiedy mam ten poranek taki troszeczkę wydłużony, kiedy mam tego czasu, ale z drugiej strony ciężko mi się wcześniej wstaje, bardzo ciężko i rzadko mi się to zdarza. Ja tak naprawdę wstaję przy ostatnim budziku, mam mnóstwo tych dodatkowych alarmów włączonych o poranku, żeby się obudzić i dobudzić, więc to jest na pewno do zmiany i mam nadzieję, że 2026 rok będzie tym takim rokiem, w którym w końcu to u siebie w jakiś sposób zaimplementuję. Biegam o każdej porze roku, ta Magda chciałabyś biegać, bardzo chciałabym, ale no nie udało się. Pilnuję stałych godzin snu, znaczy poprawiam jego jakość i tutaj mogę Wam zdradzić, że ostatnio sprawdzałam, jak mój sen wyglądał w ciągu dwóch poprzednich tygodni i wyglądał marnie, bo spałam, mniej więcej moja średnia długość snu to było 5 godzin i 11 minut. Więc bardzo, bardzo słabo. Dobrze, regularnie ćwiczę, to już ustaliliśmy, że tego nie robiłam, ale zaczęliśmy chodzić na badmintona, był taki zryw i to mi się bardzo podobało, więc chciałabym w przyszłym roku kontynuować takie poznawanie nowych aktywności fizycznych, a może coś mi się na tyle spodoba, że będę miała taką przyjemność z wykonywania tego, że włączy mi się to na stałe. Chociaż ten badminton był fajną aktywnością dla mnie i dla Marcina, mogliśmy spędzić czas razem w troszkę inny sposób, więc fajnie by było w sumie do tego wrócić w 2026 i myślę, że to jest do nadrobienia. Kontynuuję, z tego jestem bardzo dumna, o czym jeszcze nie powiedziałam, to to, że robiłam sobie lunche do pracy. Jak postanowiłam 1 stycznia, tak do ostatniego dnia pracy w 2025 roku ja może kilka razy tylko kupiłam sobie lunch, tak naprawdę, a przynosiłam wszystko z domu, to co przygotowałam wcześniej, to co było, to co trzeba było zjeść, więc z tego jestem bardzo zadowolona, bo ja wiedziałam, co mam na talerzu i to było przygotowane albo przeze mnie, albo przez Marcina, albo zdarzyło się nawet przez moją mamę i mam nadzieję, że to będę kontynuować i tego chyba też sobie nie zapisałam, bo to fajnie weszło mi w krew.
Co najmniej raz w tygodniu odprężę się na macie do akupresury. No niestety nie. I wcierkowałam przez jakiś czas, naprawdę miałam fizja na tym punkcie, a potem znowu zaniechałam tego, ale myślę, że teraz do tego wrócę, bo mam plan, aby zużywać kosmetyki, a tych wcierek troszeczkę jest i chciałabym je potestować. Dobrze. Kolejny taki gruby podpunkt to są pieniądze, otoczenie i rzeczy materialne. Więc zobaczmy, jak mi poszło. Tworzę fundusze celowe i co miesiąc odkładam na nie pewną sumę pieniędzy i to rzeczywiście robiłam, tak samo jak prowadziłam swój budżet. Sprawdzałam, jak to wygląda, coś tam zapisywałam, dodawałam, odejmowałam, przelewałam, więc jeśli o to chodzi, to było ok. Wykorzystuję to, co mam. O Jezu, tutaj same będą podkreślone, dobrze, to co mam, a tym samym oszczędzam. Nie zostawiam niczego na ten wyjątkowy dzień. Wiecie co? Przez pierwsze pół roku rzeczywiście tak było, a potem przez to, że my dużo zamawialiśmy jedzenia, że tak naprawdę żyliśmy w biegu, bo trzeba było sporo ogarnąć w ciągu dnia, to nie udało mi się cieszyć tym, co mam. No niestety tak to czasami bywa, taki etap w naszym życiu jest, był i mam nadzieję, że w styczniu rzeczywiście to się wszystko ureguluje i będę mogła wykorzystywać, nie chomikować, bo wiem, że te szafki są zapełnione i trzeba z tego korzystać, więc plan, możecie się domyślić, na 2026 rok to jest nie chomikowanie właśnie, a zużywanie, ale o tym sobie jeszcze pogadamy. Kontynuuję decluttering i pozbywam się rzeczy, tak jak mówię, do czerwca było ok, bo pozbyłam się mnóstwa rzeczy, no a potem też nie kupowałam, nie robiłam jakichś wielkich zakupów, bo tak jak spojrzałam sobie na YouTube'a na przykład, ile było mierzymy w tym roku, ile ubrań mniej więcej mi w szafie przybyło, to tego nie było naprawdę, naprawdę tego nie było dużo. <laughs> Jedynie mam problem z kupowaniem książek, z tym walczę, bo ja uwielbiam chodzić do księgarni, zwłaszcza do Empiku i wtedy sobie między tymi regałami pospacerować i coś wybrać i coś kupić, ale mam też dobry plan, mam dobre wyzwanie na 2026 rok, co pomoże mi zredukować ilość książek w domu, czyli pozbędziemy się niektórych pozycji, a też będę wyczytywać te zaległe książki. Co miesiąc aktualizuję, analizuję swoją sytuację finansową, oszczędzam, prowadzę planer budżetowy, to tak, nie kupuję książek, no to tak jak mówiłam, kupuję nową torebkę, udało mi się kupić nową torebkę, jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba, Open Box był na kanale. Przynoszę do domu tylko jakościowe rzeczy, z których rzeczywiście będę korzystać. To też tak było. I będę to kontynuować w 2026. Nie kupiłam nowej toaletki i nie zrobiłam porządku w archiwum, ale to sobie wybaczam, bo potrzebuję na to sporo czasu, a tego czasu było niestety niewiele, takiego wolnego. Odświeżamy taras na lato w pierwszym możliwym terminie, udało się, było pięknie i ogród sobie troszeczkę ogarnęliśmy i taras, tylko ta farba niestety nie jest najlepsza, będziemy szukać dalej, jak ponownie będziemy odmalowywać taras, to skorzystamy z czegoś innego, bo niestety wszystko już się zdarło.
Więc będzie trzeba od nowa malować. Sadzę swoje zioła na tarasie i w ogrodzie. Posadziłam zioła, ale niestety z nich nie skorzystałam chyba ani razu, bo jak je posadziłam, to już wyjeżdżaliśmy, a potem wróciłam i wszystko mi uschło. Tak to wyglądało, moi drodzy, no niestety. Nie ma tutaj co ściemniać. Praca i pasja. Organizuję wyzwanie sprzątaniowe w marcu. Udało się zorganizować to wyzwanie sprzątaniowe i bardzo fajnie, bo liczyłam na nie. I dzięki temu też był ten cały decluttering i pozbywania się rzeczy. Raz na kwartał przygotowuję dla nas wyzwanie rozwojowe. No tutaj już było średnio, coś tam się pojawiło. We wrześniu chyba było ostatnie wyzwanie jogowe, no a potem już sami wiecie. Robię certyfikat, to sobie odhaczam, kontynuuję klub książki, to sobie odhaczam i rozwijam dalej kanał i Instagram, to sobie odhaczam. Nowe serie, seria kawiarniana była i bardzo fajnie, bo mnie to zmotywowało do tego, aby stworzyć te pamiątkowe filmy, do których chętnie wrócę i zobaczę, Magda, jak ty to ogarnęłaś, bo to było czyste szaleństwo. Napiszę e-booka, <laughs> chyba już sobie to odpuszczę, bo były ważniejsze projekty w tym roku, ale gdzieś tam po głowie mi to chodzi, żeby kiedyś może coś zrobić. Edukuję się w temacie kawy, to sobie odhaczam, nagrywam, montuję, publikuję. I podpunkt, o którym Wy nie wiedzieliście, a ja zapisałam w 2025 na samym początku, to zakładam swój własny biznes z Marcinem kawiarnię. I to się udało, z czego bardzo, bardzo się cieszę, bo to był najważniejszy projekt tego roku. Samorozwój. Tworzę życiową bucket list, czyli listę rzeczy do zrobienia do śmierci albo 100 życiowych celów do zrealizowania. Nie wiem, dlaczego tego nigdy nie zrobiłam. Ja po prostu muszę usiąść i kiedyś sobie spisać, bo bardzo lubię listy. Bardzo lubię do nich wracać. Na przykład my mamy taki zeszyt z naszymi wspólnymi celami, chyba od 2000, nie wiem, będziemy go dopiero otwierać od 1 stycznia, od 2016, 17 roku? Nie pamiętam. Ale tak fajnie się do tych celów wraca, tak bardzo mindset nam się też zmienił i to widać po tym, co dla nas staje się priorytetem. Na przykład kiedyś to były bardziej rzeczy materialne, teraz bardziej doświadczenia, przeżywanie, wspomnienia, to żeby tworzyć te wspomnienia, bo o rzeczach się nie pamięta. Jeśli coś się kupi, to o tym się nie pamięta, ale jeśli gdzieś się pojedzie, to to się wspomina przez lata. Czytam dwie książki o Nowym Jorku. No tutaj, Magda, poszło Ci słabo, bo mam książki i mam nadzieję, że je przeczytam. Tworzę vision board na 2025 rok, to się udało i w tym roku również sobie stworzę ten vision board? Taką tablicę, tylko że tego nie dodawałam do celów, bo to chyba nie ma sensu. Zaczynam naukę języka włoskiego, no nie. Napiszę list do samej siebie. To zrobiłam w dniu swoich urodzin, siedząc w samolocie, lecąc na Kretę. To pamiętam, biorę udział w wyzwaniu rozwojowym u Edyty Zając i to się udało i czekam na kolejne wyzwanie. Uwielbiam je. One zazwyczaj są w czerwcu albo w kwietniu. I mam nadzieję, że w tym roku pani Edyta również to wyzwanie zrobi. Magda kierowca. Nabieram większej pewności siebie w samochodzie i jeżdżę. Boże, tak, to był mój rok, jeśli chodzi o jeżdżenie samochodem.
I czuję się bardzo dobrze z tym, lubię. Ja się dziwię w ogóle, że ja to mówię, ja lubię jeździć samochodem i mam nadzieję, że będzie tego tylko więcej i będę coraz bardziej taka pewna. I w tym roku, 2026, w przyszłym roku, który zaczyna się jutro, by the way, mam taki plan, aby nauczyć się pięknie parkować i aby jeździć coraz częściej w miejsca, na przykład z nawigacją, żeby się tego nie bać, nowych miejsc. Przeczytam 12 książek, przesłucham i przeczytam. Odhaczyłam to sobie, bo było na pewno więcej niż 12 książek, tylko właśnie tutaj biję się w pierś, bo niestety nie robiłam tych list i to chcę zmienić i rzeczywiście sobie zapisywać, jakie książki przeczytałam, jakie filmy obejrzałam, jakie seriale i później pod koniec roku zrobić sobie takie fajne podsumowanie. Dlatego no, muszę to od razu zapisać i zaczynam od 1 stycznia, słuchajcie. Prowadzę aktywnie konto na Goodreadsie. Mam konto, ale aktywnie go nie prowadzę niestety. Raz na kwartał podsumowuję swoje działania, sprawdzam, czy wszystko idzie zgodnie z planem i czy coś trzeba skorygować. Odhaczyłam to niby, ale nie raz na kwartał, tylko raz na pół roku. I tak mniej więcej to ogarnialiśmy. Mówię my, bo tutaj chodzi też o ten większy projekt. Urządzam sobie czytelnicze poranki, nie udało się. I to wszystko, jeśli chodzi o samorozwój. Teraz przechodzimy do podpunktu rodzina i relacje. Nowy członek rodziny miał być, ale niestety to się wszystko przesunęło w czasie. Raz na kwartał i w sumie dobrze, wiecie, bo to było szaleństwo ten rok. Raz na kwartał organizujemy tematyczną randkę, to sobie odhaczyłam. Na kwartał udało się, bo to było raz na kwartał, ale teraz chciałabym troszkę to podkręcić i raz na miesiąc po prostu gdzieś wychodzić, coś robić, bo wiem, że tego czasu takiego jakościowego, bez myślenia o problemach i o tym, co dzieje się dookoła, my potrzebujemy oboje. Jestem asertywna, to odhaczam, stawiam granice i otwarcie o nich mówię, jak czegoś nie czuję, to tego nie robię, to też sobie odhaczam. Bardzo w tej kwestii się zmieniłam w ciągu ostatnich lat i jest mi z tym dobrze. Mam swoje zdanie i ono nie jest czyjeś, jeszcze bardziej poznaję siebie i to, co lubię, a czego nie. To też sobie odhaczam i ufam swojej intuicji i to uwielbiam, że słucham swojego serca, słucham tego, co podpowiada mi intuicja i odpukać raczej prowadzi mnie dobrze. I ostatni podpunkt, słuchajcie, to chyba nie będzie aż tak długi film, jak się spodziewałam. Idzie dość gładko. Doświadczenia. Mój ulubiony podpunkt. Ale tak wyszło mi 50-50 z tego, co widzę. Oglądam Hamiltona w londyńskim teatrze. Niestety nie mogę sobie tego odhaczyć, a szkoda, bo zależało mi na tym. Nawet szukałam biletów na walentynki, które minęły na 2025. Były, ale jakoś tak się poukładało, że nie pojechaliśmy. Wracam do Paryża po 10 latach. Tutaj się udało. Paryż zawsze fajnie do niego wrócić, chociaż się zmienił. I bym powiedziała, że w takim tak Jest troszkę gorzej. Lepiej wspominam Paryż, ale i tak spędziliśmy świetnie tam czas. Odwiedzam nowy kontynent, tego się nie udało zrobić, ale zorganizowaliśmy sobie kolejny mini Eurotrip tym razem, bo niestety czas nas gonił i byliśmy i w Paryżu, i w Metz, i w Lipsku na śniadanie, <laughs> a potem pojechaliśmy do Polski. Biorę udział w biegu ulicznym, bardzo bym chciała to w końcu zrobić. Zapisuję się na lekcję gotowania, to też bym chciała kiedyś zrobić i odhaczyć. Organizuję wyjazd urodzinowy Marcina, udało się odwiedzić Ateny i Grecja w tym roku mnie w sobie rozkochała. Mam ochotę zobaczyć więcej. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, bo byliśmy w Atenach, troszeczkę tam pozwiedzaliśmy, byliśmy na Krecie, troszeczkę pozwiedzaliśmy, byliśmy w Heraklionie i mega mi się podobało. Grecka kuchnia, grecka pogoda, grecka woda, no jeszcze ta roślinność, cykady. Kocham i mam nadzieję, że uda się w tym roku, w przyszłym roku wrócić. Dobrze, w tym roku robimy sobie 3 dłuższe urlopy wyjazdowe. Odhaczam, udało się, odkrywam 3 nowe miejsca w Anglii. W ogóle się nie udało żadnych ciekawych, <laughs> w ogóle niczego odwiedzić w Anglii, bo kręciliśmy się w sumie tylko w naszym hrabstwie i nigdzie poza nie wyjeżdżaliśmy, nawet nie byliśmy w Londynie, a to była taka nasza coroczna tradycja w sumie. Ale udało się obejrzeć Oscarową galę i to mnie cieszy. Urządzam wycieczkę samochodową i to ja jestem kierowcą. Zrobilibyśmy to, gdyby nie sprawy bieżące. Zobaczę Brighton, to jest gdzieś do zobaczenia w przyszłości, jakoś nie mam ciśnienia, żeby pojechać, żeby zobaczyć. Tak to wpisałam i w sumie widać, gdzie były priorytety. Wspinam się po górach Seven Sisters Cliffs i to bardzo chciałabym zobaczyć, bo w sumie jak tak sobie pomyślę, to mnie interesuje bardziej przyroda, krajobrazy, roślinność, wiecie, żeby tutaj troszeczkę poeksplorować, gdzieś się pospinać, coś zobaczyć, niż stricte miasta, tak mi się wydaje. I ostatni podpunkt, który udało się zrealizować, to jest robię Vlogmas 2025, który w pewnym momencie już skreśliłam, bo myślałam, że tego nie zrobię, a jednak się udało. Jeszcze z takich rzeczy, które się zrealizowały, powiedzmy, no to właśnie to jeżdżenie samochodem, takie swobodne w 2025 roku, gdzie ja się cieszę tym jeżdżeniem, gdzie mi to sprawia frajdę i radość. Kolejna rzecz, no to ta Grecja. Grecja bardzo pozytywnie nas zaskoczyła. Fajnie, że padło na te Ateny w styczniu i mam nadzieję, że będzie tego więcej. Też były mini wakacje Kosmo, kolonie Kosmo u nas w domu i fajnie było poznać, ponownie zobaczyć, jak wygląda życie z pieskiem. Nie jest ono łatwe, ale myślę, że to jest gra warta świeczki. No, operacja to jest też jedna z takich ważniejszych rzeczy, które się wydarzyły w tym roku. I też sobie zapisałam, że nie było dużo takich zakupów kosmetyczno-ubraniowych, ale za to było wyzwanie sprzątaniowe, co również mnie cieszy.
I to, moi drodzy, wszystko, jeśli chodzi o mój 2025 rok, o rzeczy, z którymi chciałabym się z Wami tutaj podzielić na kanale. Dajcie koniecznie znać, jak wyglądał Wasz 2025, czy cieszycie się, że on już się kończy, czy może wręcz przeciwnie, to był rok Waszego życia. Ja z mojej strony bardzo Wam dziękuję za to, że w tym roku tutaj ze mną byliście, że się angażowaliście, że wspieraliście, że komentowaliście, że pisaliście do mnie, że oglądaliście, że subskrybowaliście, że mogłam się z Wami dzielić różnymi moimi przemyśleniami, przeżyciami, wspomnieniami, jakimiś tam wycieczkami, wyjazdami, ale też tym życiem codziennym, bo jednak z tego składa się nasze życie, przede wszystkim z tej codzienności. Mam nadzieję, że ten 2026 rok i dla Was, i dla mnie będzie rokiem takim spełnienia, będzie on szczęśliwy, będziemy żyć w zdrowiu i będziemy zadowoleni z siebie. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tym 2026 roku, zdrowia przede wszystkim i szampańskiej zabawy, chociaż ja raczej żadnych planów na Sylwestra nie mam. Kiedyś byliśmy w Londynie, <laughs> mi wystarczy na kolejne 10 lat. Jeszcze z Marcinem muszę porozmawiać na ten temat, bo raczej chyba nic nie planujemy, chyba że on wyskoczy z jakimś pomysłem, co też może się wydarzyć, bo wiecie, u nas to taki spontan czasami potrafi być, że nie ma, nie ma, nie ma i nagle coś się pojawia. Zobaczymy. Ale z jakim takim jeszcze podsumowaniem wychodzę? Co mnie 2000... Czego w sumie? Czego mnie 2025 rok nauczył? Tego, że warto spełniać swoje marzenia, warto iść w coś, co się wierzy i robić, bo jednak bardziej żałuje się tego, czego się nie zrobiło, niż tego, czego się spróbowało. I z tym Was zostawiam, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w 2026. Widzimy się w piątek. No, czekam na Was w komentarzach. Zostawcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało i do zobaczenia. Na razie. Pa!